Witamy w kolejnym, czwartym już odcinku Akademii Hulajnóg Techlife. Dziś opowiemy Wam o przepisach obowiązujących podczas użytkowania elektrycznych hulajnóg. Co z użytkowaniem hulajnogi przez osoby niepełnoletnie? Otóż dzieci do 10 roku życia mogą poruszać się na hulajnodze jedynie w strefie zamieszkania i pod okiem osoby dorosłej. Dzieci powyżej 10 roku życia muszą posiadać kartę rowerową, natomiast osoby dorosłe nie muszą posiadać żadnych uprawnień. A co z prędkością? Otóż na hulajnogach elektrycznych możemy poruszać się maksymalnie 20 km na godzinę i nie ma tutaj znaczenia, czy jest to droga, czy ścieżka rowerowa. Pamiętajmy również, aby nie poruszać się na hulajnodze pod wpływem alkoholu. Tak jak w przypadku samochodów i rowerów obowiązuje całkowity zakaz. Często na ulicy widzimy, jak na jednej hulajnodze jadą dwie osoby. Jest to całkowicie zakazane. Na hulajnodze elektrycznej nie możemy przewozić żadnych osób, a także żadnych towarów. Dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, dajcie łapkę w górę i zapraszam do kolejnych odcinków Akademii Hulajnóg Techlife. Trzymajcie się. Cześć!